Masz 40-50 lat, może nawet więcej, i teraz patrzysz wstecz, czując ten charakterystyczny ciężar w klatce piersiowej. To nie jest tylko zwykłe zmęczenie fizyczne. To głębokie wyczerpanie emocjonalne, jakbyś przez dziesięciolecia dźwigał niewidzialne kamienie. A teraz w końcu twoje ciało i umysł zaczynają krzyczeć, że dłużej nie dadzą rady. Rozglądasz się wokół i widzisz ludzi w swoim wieku, którzy wydają się lekcy, którzy często się śmieją, którzy żyją bez tego wiecznego napięcia w barkach. I zadajesz sobie pytanie, dlaczego ja tak nie potrafię? Dlaczego po tylu latach życia wciąż czuję się uwięziony, niespokojny i przytłoczony? Brutalna prawda jest taka. Nie dźwigasz ciężaru życia. Dźwigasz ciężar wszystkiego tego, co powinieneś był zostawić za sobą lata temu, ale uparcie ciągnąłeś to za sobą aż do teraz. To kolejne warstwy przekonań, lęków, cudzych oczekiwań, żali, porównań i poczucia winy, które nagromadziły się niczym niewidzialna zbroja. I teraz ta zbroja jest tak ciężka, że ledwo możesz się ruszyć. Budzisz się zmęczony, żyjesz w lęku, śpisz niespokojnie. I dręczy cię pytanie, czy tak będzie już do końca? Czy to wszystko, co mi zostało? Nie. I tutaj pojawia się Seneka, jeden z największych filozofów stoickich, z prawdą, która zaboli, ale może cię też raz na zawsze uwolnić. Seneka żył 65 lat, co w tamtych czasach było uznawane za bardzo długie życie. Ostatnie lata spędził na pisaniu listów i rozważań, próbując nauczyć nas jednej fundamentalnej rzeczy. Nie liczy się liczba przeżytych lat, ale jakość twojej wewnętrznej wolności w tym czasie. Mówił, że większość ludzi nie żyje, a jedynie egzystuje. Spędzają całe dekady na autopilocie, gromadząc nie autentyczne doświadczenia, ale emocjonalne bagaże, których nigdy nie powinni byli brać na plecy. Kiedy dobijasz do 40 czy 50, dostrzegasz to z bolesną jasnością. Patrzysz wstecz i widzisz, ile czasu zmarnowałeś na zadowalanie ludzi, którzy nigdy tak naprawdę o ciebie nie dbali. Ile czasu straciłeś na porównywanie się z innymi, czując się gorszym, niepasującym do reszty, spóźnionym. Ile czasu wyrzuciłeś w błoto, rozpamiętując dawne błędy, nieudane rozmowy i wybory, których nie da się już cofnąć.
I teraz, gdy czas staje się coraz cenniejszy i jest go coraz mniej, czujesz presję. Ale to nie jest presja, żeby żyć szybciej. To presja, żeby w końcu poczuć się wolnym, bo szczęście po 40 czy 50 nie bierze się z tego, że zdobędziesz więcej. Nie bierze się z gromadzenia. Ono bierze się z eliminowania, z odpuszczania, z robienia miejsca. Seneka rozumiał to doskonale. Wiedział, że mądrość dojrzałości nie polega na dodawaniu nowej wiedzy, statusu czy posiadłości. Polega na usuwaniu wszystkiego, co fałszywe, wszystkiego, co dźwigałeś z poczucia społecznego obowiązku, ze strachu czy z przyzwyczajenia. I kiedy zdejmiesz te warstwy, kiedy pozbędziesz się tych niewidzialnych ciężarów, dzieje się coś niezwykłego. Odkrywasz, kim naprawdę jesteś, wolny od tego wszystkiego, co inni kazali ci być. Przejdźmy więc do rzeczy. Porozmawiajmy o 6 rzeczach, które musisz wyeliminować już teraz, dzisiaj, jeśli chcesz mieć realną szansę na bycie szczęśliwym w latach, które ci zostały. I nie mówię tu o powierzchownym szczęściu, o tych ulotnych chwilach przyjemności. Mówię o głębokim spokoju, o wewnętrznej lekkości i emocjonalnej wolności, której być może nigdy wcześniej nie doświadczyłeś, mimo całego bagażu życiowego. Pierwszą rzeczą, którą musisz wyeliminować, jest ta toksyczna potrzeba akceptacji ze strony innych. Spędziłeś 40, 50 lat swojego życia, próbując zostać zaakceptowanym, próbując udowodnić swoją wartość, pokazać, że jesteś wystarczająco dobry, wystarczająco mądry, wystarczająco úspeszny. I dla kogo to robiłeś? Dla ludzi, którzy ledwo cię znają? Dla rodziny, która nigdy nie rozumiała twoich marzeń? Dla kolegów z pracy, którzy zapomną o tobie w chwili, gdy opuścisz biuro? Dla sąsiadów, znajomych, ludzi spotykanych na ulicy, którzy szczerze mówiąc nie mają żadnego wpływu na twoje prawdziwe życie? Seneka mawiał, że człowiek, który żyje dla opinii innych, nigdy nie żyje dla siebie. Jest niewolnikiem cudzych ocen, oczekiwań i standardów. I ta niewola jest subtelna, bo często nawet nie zauważasz, że jesteś uwięziony. Myślisz, że dokonujesz wolnych wyborów, a tak naprawdę starasz się jedynie uniknąć krytyki, odrzucenia czy bycia źle ocenionym. To cię wyżera od środka, bo nieważne jak bardzo będziesz się starać, zawsze znajdzie się ktoś, kto cię oceni, skrytykuje i uzna za niewystarczającego. Zawsze.
W wieku 40 czy 50 lat powinieneś już to wiedzieć. Ale większość ludzi wciąż tkwi w tym niemożliwym pościgu za powszechną akceptacją. Wciąż nie mogą spać, myśląc o tym, co powiedział ten czy tamten, co pomyślał znajomy, albo co rodzina powie, jeśli zrobisz to czy tamto. Dopóki dajesz innym władzę nad swoim życiem poprzez ich opinię, nie żyjesz własnym życiem. Żyjesz wersją, którą oni zatwierdzili. A ta wersja nigdy nie będzie twoja. Nigdy nie będzie autentyczna. Nigdy nie przyniesie ci spokoju. Wyeliminowanie tej potrzeby nie oznacza, że staniesz się egoistą czy arogantem. Oznacza to w końcu zrozumienie, że nie potrzebujesz niczyjej zgody, by godnie istnieć. Że twój wewnętrzny spokój nie zależy od lajków, pochwał czy zewnętrznego uznania. Że możesz podejmować decyzje w oparciu o to, co uważasz za słuszne, a nie o to, co pomyślą inni. I kiedy pozbędziesz się tej potrzeby aprobaty, poczujesz niesamowitą ulgę, bo nagle jesteś wolny. Wolny, by być tym, kim naprawdę jesteś, bez masek, bez udawania, bez tego wyczerpującego przedstawienia, które spalało cię przez lata. Druga rzecz, którą musisz wyeliminować, to żal za przeszłością. To boli najbardziej, bo w tym wieku masz już na koncie sporo decyzji, które chciałbyś podjąć inaczej. Związki, które się rozpadły, szanse, których nie wykorzystałeś, słowa, które padły, a nie powinny, słowa, których zabrakło, drogi, które wybrałeś i które zaprowadziły cię tam, gdzie wcale nie chciałeś być. Patrzysz wstecz i myślisz, a co gdybym zrobił to inaczej? Co gdybym wybrał tamtą pracę? Gdybym wcześniej zakończył tamtą relację? Co by było, gdyby? Seneka miał na to miażdżącą odpowiedź. Nie otrzymujemy krótkiego życia. Sami je takim czynimy. Nie brakuje nam czasu, tylko go marnujemy. A największym marnotrawstwem jest spędzanie lat, które ci zostały, na rozpamiętywaniu lat, które już minęły. Bo przeszłość już nie istnieje. Nie ma jej. Żyje tylko w twojej głowie, jako wspomnienia, które odwiedzasz obsesyjnie, próbując napisać scenariusz na nowo, próbując znaleźć alternatywną wersję, w której nie popełniasz tamtego błędu. Ale popełniłeś go. I to jest w porządku, bo wtedy byłeś innym człowiekiem. Miałeś mniejsze doświadczenie, mniejszą jasność umysłu, mniejszą świadomość.
Zrobiłeś to, co mogłeś najlepiej, z tym, co wtedy wiedziałeś. Ocenianie tamtego siebie z perspektywy dzisiejszej świadomości jest niesprawiedliwe i bezcelowe. To tak jakby krytykować dziecko za to, że nie ma mądrości dorosłego człowieka. To absurd. Najgorsze jest to, że kiedy tkwisz w tej pętli żalu, tracisz jedyny czas, który naprawdę się liczy. Teraz. Ten moment, ten dzień, ten oddech. Marnujesz teraźniejszość, opłakując przeszłość, a za 10 lat znów spojrzysz wstecz i będziesz żałować, że zmarnowałeś ten czas. To błędne koło, które przerywa tylko świadoma decyzja o wyeliminowaniu żalu ze swojego życia. Wyeliminować nie oznacza zapomnieć. Oznacza uczyć się na błędach, wyciągnąć mądrość z bolesnych lekcji, a potem odpuścić, wybaczyć sobie, zaakceptować fakt, że jesteś człowiekiem, że się myliłeś, że upadłeś i że to wszystko jest częścią prawdziwego życia, a nie wyidealizowanego obrazka z mediów społecznościowych. Kiedy pozbędziesz się żalu, odzyskasz ogromną energię życiową, którą dotąd wysysało to nieustanne mielenie przeszłości w głowie. Trzecia rzecz do usunięcia to porównywanie się z tym, kim rzekomo powinieneś być. To cicha trucizna, która zatruwa życie prawie każdego po 40. Patrzysz na dawnych kolegów ze szkoły i widzisz, gdzie oni zaszli. Patrzysz na rodzeństwo, kuzynów, znajomych i zestawiasz ich sukcesy ze swoimi. Patrzysz na tę wyidealizowaną wersję siebie, którą miałeś w głowie jako dwudziestolatek, tę świetlaną przyszłość, ten pewny sukces, to idealne życie i widzisz, że tam nie dotarłeś, nie stałeś się tym człowiekiem, nie osiągnąłeś tego poziomu. I to boli. Boli, bo czujesz się jak bankrut. Wydaje ci się, że zmarnowałeś swój potencjał, że nie dorosłeś do oczekiwań, że zostałeś w tyle, podczas gdy inni gnali naprzód. Ten ból zmienia się w przewlekłą frustrację, w ukrytą zazdrość, w ciche rozgoryczenie. Gratulujesz innym z wymuszonym uśmiechem, podczas gdy w środku czujesz się gorszy i wybrakowany. Seneka przypomina nam, że porównywanie się jest formą przemocy wobec samego siebie. Mierzysz swoje unikalne życie ze swoimi unikalnymi okolicznościami i wyzwaniami, miarą życia kogoś innego, którego znasz tylko z zewnątrz. Widzisz efekt końcowy, a nie proces. Widzisz sukces, a nie poświęcenie. Widzisz wygraną, a nie bitwy, które ten ktoś przegrał po drodze. I mimo to czujesz się gorszy, bo twoja ścieżka wygląda inaczej. A co jeśli problemem nie jest to, że nie osiągnąłeś tego, co oni?
Co jeśli problemem jest to, że wciąż mierzysz sukces cudzą miarką? Wartościami społeczeństwa, które zaprogramowało cię, byś chciał rzeczy, których może wcale nie potrzebujesz? W wieku 40 czy 50 lat powinieneś mieć już dość jasności, by zdefiniować własne kryteria sukcesu. By spojrzeć na swoje życie i ocenić je nie przez pryzmat tego, co zgromadziłeś, ale tego, jak autentycznie żyłeś. Jak bardzo byłeś wierny sobie, jak bardzo kochałeś, dorastałeś i czego się nauczyłeś. Wyeliminowanie tego porównywania się nie jest łatwe, bo żyjemy w kulturze, która wymusza to na każdym kroku. Ale jest niezbędne, bo dopóki patrzysz na boki, porównując się z innymi, nigdy nie będziesz obecny we własnej podróży. Nigdy nie docenisz tego, co już masz. Nigdy nie poczujesz spokoju z tym, kim jesteś. A jeśli nie znajdziesz tego spokoju teraz, to kiedy? Czwarta rzecz, którą musisz wyeliminować, to lęk przed oceną. Jest on powiązany z potrzebą aprobaty, ale sięga głębiej. To ten pierwotny strach przed byciem postrzeganym jako nieudacznik, jako ktoś śmieszny czy po prostu w błędzie. To lęk, który paraliżuje cię przed spróbowaniem czegoś nowego. Strach, który każe ci mówić nie okazjom, bo panicznie boisz się porażki na oczach innych. Lęk, który trzyma cię w martwych związkach, w pracy, która wysysa ci duszę, w sytuacjach, które czynią cię nieszczęśliwym, bo przynajmniej tam jesteś bezpieczny od cudzej oceny. Po 40 czy 50 wielu ludzi porzuca swoje marzenia nie dlatego, że uznali je za błędne, ale dlatego, że boją się, co inni powiedzą, jeśli im nie wyjdzie. W twoim wieku, czy to nie czas na stabilizację? Chcesz teraz zaczynać od zera? Te głosy z zewnątrz mieszają się z twoim wewnętrznym krytykiem, tworząc więzienie, w którym nawet nie próbujesz ucieczki. Seneka uczył, że lęk przed oceną istnieje tylko dlatego, że dałeś innym zbyt wielką władzę nad swoim istnieniem. Mawiał, bardziej trapimy się naszymi opiniami o rzeczach niż samymi rzeczami. Cudza ocena ma nad tobą moc tylko wtedy, gdy uwierzysz, że ich zdanie jest ważniejsze niż twój własny wewnętrzny spokój. Pomyśl o tym. Ile rzeczy odpuściłeś, bo bałeś się, co gadają? Ile marzeń pogrzebałeś? Ilu rozmów nie przeprowadziłeś? Ilu zmian nie dokonałeś? Patrząc wstecz, widzisz, że ci ludzie, których tak bardzo bałeś się rozczarować, prawdopodobnie już o tobie nie pamiętają.
A nawet jeśli pamiętają, to ich to nie obchodzi. Są zajęci własnym życiem, własnymi lękami i własnym ocenianiem innych. Wyeliminowanie lęku przed oceną to akt radykalnej odwagi. To powiedzenie: będę żyć po swojemu, a kto chce krytykować, niech krytykuje. Nie jestem tu po to, by zadowalać widzów. Jestem tu, żeby żyć. Kiedy pozbędziesz się tego lęku, otworzą się przed tobą drzwi. W końcu pozwolisz sobie spróbować tego, o czym zawsze marzyłeś. Pozwolisz sobie na zmianę, na błąd. I odkryjesz, że błąd cię nie zabije. Krytyka cię nie zniszczy, a wolność bycia autentycznym jest warta nieskończenie więcej niż złudne bezpieczeństwo płynące z cudzej aprobaty. Piąta rzecz, którą musisz wyeliminować, to toksyczne relacje, które utrzymujesz z obowiązku, poczucia winy lub przyzwyczajenia. Masz znajomych od dekad, którzy szczerze mówiąc tylko wysysają z ciebie energię. Masz członków rodziny, którzy cię krytykują, umniejszają twoje sukcesy i sprawiają, że czujesz się ze sobą źle, ale wciąż utrzymujesz z nimi kontakt, bo to rodzina. Masz znajomych, którzy pojawiają się tylko po to, by narzekać, zrzucać na ciebie swoje problemy i kraść twój spokój, a ty się na to godzisz, bo tak wypada, bo nie chcesz nikogo ranić, bo tak było zawsze. W tym samym czasie twoja energia życiowa marnuje się na ludzi, którzy w niczym nie przyczyniają się do twojego spokoju, szczęścia czy rozwoju. Seneka był w tej kwestii radykalny. Twierdził, że musisz bardzo ostrożnie wybierać ludzi, z którymi spędzasz czas, ponieważ otoczenie ma ogromny wpływ na to, kim się stajesz. Jeśli otaczasz się ludźmi, którzy wiecznie narzekają, są negatywni i ciągną cię w dół, zaczniesz tym nasiąkać. Nie da się tego uniknąć. W wieku 50 lat, ile lat masz tak naprawdę przed sobą? 10, 20, 30, jeśli będziesz mieć szczęście? Czy chcesz spędzić ten cenny czas z ludźmi, przy których czujesz się mały? Z ludźmi, którzy cię nie cenią? Z ludźmi, którzy są przy tobie tylko z wygody lub przyzwyczajenia? Czy może wolisz być z tymi, którzy cię inspirują, wspierają, rozśmieszają i sprawiają, że czujesz, że żyjesz? Eliminowanie toksycznych relacji to nie okrucieństwo. To dbanie o siebie. To ochrona twojego wewnętrznego spokoju.
I tak, może to oznaczać odsunięcie się od ludzi, których znasz od lat. Może oznaczać postawienie twardych granic rodzinie. Może oznaczać mówienie nie, nawet gdy wywierają na tobie presję. Ale to jest konieczne. Czas to najcenniejszy zasób, jaki masz, a marnowanie go na niewłaściwych ludzi to największy błąd, jaki możesz popełnić. Kiedy wyeliminujesz te relacje i zrobisz miejsce w swoim życiu, wydarzy się coś niesamowitego. Pojawią się właściwi ludzie, albo ci, którzy już tam byli, ale dla których nie miałeś czasu, bo byłeś zbyt zajęty podtrzymywaniem relacji bez sensu, w końcu zyskają należne im miejsce. Twoje życie wypełni się autentycznymi, głębokimi więziami, które naprawdę mają znaczenie. Szósta i ostatnia rzecz, którą musisz wyeliminować, to iluzja, że wciąż masz nieskończenie wiele czasu. I tu pojawia się najbardziej brutalny paradoks. Musisz zaakceptować własną śmiertelność, by móc żyć w pełni. Seneka spędził ostatnie lata życia, pisząc o tym, jak krótkie jest życie i jak marnujemy czas, myśląc, że zawsze będzie jakieś jutro. Po 40 czy 50 wiesz już, że tak nie jest. Widzisz znajomych, którzy chorują, bliskich, którzy odchodzą. Ciało nie jest już takie samo, energia też. Śmiertelność przestała być abstrakcyjnym pojęciem, stała się konkretną rzeczywistością. I to cię przeraża. Czujesz niepokój. Masz wrażenie, że jesteś spóźniony, że straciłeś czas, że nie zdążysz zrobić wszystkiego, co chciałeś. Ale ten niepokój bierze się właśnie z iluzji, którą wciąż karmisz. Iluzji, że musiałeś zrobić wszystko, mieć wszystko i być wszystkim. Iluzji, że dobrze przeżyte życie to życie pełne zewnętrznych trofeów. Seneka uczył czegoś zupełnie innego. Dobrze przeżyte życie to życie świadome, to bycie obecnym, to eliminowanie wszystkiego, co powierzchowne, fałszywe i co odciąga cię od istoty rzeczy. Kiedy zaakceptujesz fakt, że czas jest ograniczony, przestaniesz go marnować. Przestaniesz prokrastynować. Przestaniesz odkładać ważne rozmowy na później. Przestaniesz chować wybaczenie na inną okazję. Przestaniesz czekać na idealny moment, by zacząć żyć. Pozbycie się tej iluzji jest wyzwalające, bo zmusza cię do ustalenia priorytetów. Zmusza cię do pytania, co tak naprawdę się liczy?
Gdybym miał przed sobą tylko 5 lat życia, jak bym je przeżył? Z kim spędzałbym czas? Co bym robił? Odpowiedzi na te pytania powinny kierować twoimi wyborami teraz, dzisiaj, a nie za 5 lat, kiedy może być już za późno. Kiedy wyeliminujesz te 6 rzeczy, potrzebę aprobaty, żal, porównywanie się, lęk przed oceną, toksyczne relacje i iluzję nieskończonego czasu, stanie się coś niezwykłego. Staniesz się lekki, wolny. Odkryjesz, że szczęście po 40 czy 50 nie wymaga wielkich osiągnięć. Wymaga wewnętrznego spokoju, autentyczności, prawdziwych więzi, obecności. Odkryjesz, że możesz być szczęśliwy teraz, a nie wtedy, gdy coś osiągniesz, coś udowodnisz czy coś zdobędziesz. Teraz. Z tym, kim jesteś, z życiem, jakie masz, z latami, które ci zostały. I to szczęście jest głębsze, stabilniejsze i bardziej prawdziwe niż jakiekolwiek inne, którego szukałeś przez zewnętrzną walidację czy dobra materialne. Seneka umarł ze świadomością, że żył w pełni nie dlatego, że zgromadził bogactwa czy władzę, ale dlatego, że opanował własny umysł, bo wyeliminował to, co fałszywe i żył tym, co prawdziwe. Ty możesz zrobić to samo. Możesz patrzeć w przyszłość nie z lękiem czy niepokojem, ale z radosną mądrością, która przychodzi tylko wtedy, gdy w końcu puścisz wszystko to, czego nie musisz już dźwigać. 40, 50, 60 lat to nie jest koniec życia. To początek świadomego życia, jeśli tylko na to pozwolisz. To lata, w których możesz w końcu żyć bez masek, bez odgrywania ról, bez przygniatającego ciężaru cudzych oczekiwań. Ale tylko wtedy, gdy wyeliminujesz to, co zbędne. Tylko jeśli będziesz mieć odwagę odpuścić. Odwaga nie oznacza tutaj robienia czegoś heroicznego. To brutalna uczciwość wobec siebie, by spojrzeć na swoje życie i rozpoznać, co przeszkadza ci w byciu szczęśliwym. To siła, by zacząć działać, nawet gdy jest to niewygodne. To wybieranie wewnętrznego spokoju ponad aprobatę innych, wybieranie autentyczności ponad akceptację, wybieranie obecności ponad żal. Powiedz mi więc w komentarzu, która z tych 6 rzeczy ciąży ci teraz najbardziej? Której najbardziej potrzebujesz się pozbyć, by w końcu poczuć się wolnym?
I jeśli ten film cię poruszył, jeśli miał dla ciebie sens, jeśli coś w tobie rozpalił, subskrybuj ten kanał już teraz. Bo tutaj nie znajdziesz taniej motywacji ani udawanego optymizmu. Tutaj uczysz się panować nad swoim umysłem, stawiać czoła własnym cieniom i uwalniać się naprawdę. To przestrzeń dla tych, którzy chcą realnej zmiany, a nie płytkiej rozrywki. Włącz powiadomienia, bo co tydzień pojawiają się nowe treści, które pomogą ci żyć z większą świadomością, siłą wewnętrzną i wolnością. To jest droga stoików. To jest droga do prawdziwego szczęścia.